W ten sposób pozbędziesz się irytującego problemu. Często folia na opakowaniu rozrywa się nierówno lub trudno ją odkleić, ale jest na to prosty sposób. Wystarczy wziąć zamknięcie od opakowania i potrzeć nim na płasko wzdłuż krawędzi folii. Dzięki temu klej się poluzuje, a folia bez problemu odklei się w całości, bez irytującego rwania. Szybkie, proste i działa za każdym razem. Wykorzystaj plastikową butelkę w sprytny sposób. Odetnij górną część butelki przy zakrętce. Taki prosty element może zamienić się w praktyczne narzędzie. Przesypywanie produktów z foliowego woreczka może być naprawdę problematyczne. Często zawartość ląduje nie tam, gdzie trzeba, ale jest na to sposób. Weź odciętą część butelki i przełóż przez nią woreczek z sypkim produktem tak, żeby końce wystawały przez otwór. Dzięki temu można kontrolować ilość przesypywanego produktu bez rozsypywania dookoła. Gdy już skończysz, wystarczy zakręcić butelkę nakrętką i produkt pozostanie szczelnie zamknięty w woreczku. Nic się nie wysypuje, nic się nie marnuje, a ty masz szybkie i wygodne rozwiązanie. Koniecznie wypróbuj. Prosty sposób na oddzielenie żółtka od białka. Wystarczy zwykła plastikowa butelka. Ściśnij ją delikatnie, przyłóż do żółtka i przełóż do innej miski. Żółtko od razu wędruje do butelki, a białko zostaje w misce. Szybko, czysto i bez bałaganu. Prosty sposób na szczelne zamknięcie plastikowych opakowań. Przyłóż nóż wzdłuż otwarcia, a następnie starannie złóż zamknięcie do środka tak, aby zakrywało nóż. Teraz podgrzej plastik wzdłuż krawędzi i gotowe. Plastik skleił się, tworząc szczelne zamknięcie. Twoje produkty dzięki temu pozostaną świeże na dłużej, bez ryzyka rozsypania czy dostania się wilgoci. Proste, szybkie i skuteczne. Włóż chochelkę z jajkiem do gotującej się wody w garnku. Trzymaj tak około minuty, aż zauważysz, że białko po boku się ścina. Jest to prosty trik na jajko w koszulce. Obierz całą główkę czosnku i posiekaj. Włóż go do woreczka. Podziel go za pomocą wykałaczki na małe części przez folię. Włóż do zamrażarki. Jedna kostka jest równa jednej małej łyżce. Wyjmij odpowiednią ilość przed gotowaniem bez konieczności rozmrażania całego woreczka. Tak przechowuj koncentrat pomidorowy. Na papier do pieczenia włóż jedną łyżkę pasty pomidorowej, następnie zwiń go z dwóch stron, zakręcając boki. Włóż je do strunowego woreczka do żywności. Przechowuj w zamrażarce do 5 miesięcy. Pokażę Ci, jak łatwo usuniesz pestkę z mango. Wystarczy, że przekroisz mango wokół pestki. Następnie delikatnie przekręć owoc, nie naciskając za mocno. Teraz w łatwy sposób wyciągniesz pestkę.
Tak odetkasz zatkany pojemnik z przyprawami. Wystarczy, że wykorzystasz drugi pojemnik. Przyłóż oba pojemniki do siebie, tak aby ich dna się stykały, a następnie pocieraj nimi o siebie. Tarcie pomoże rozbić zlepiony pieprz i udrożni otwory. Wlej rozbite jajka ze szpinakiem na rozgrzaną patelnię. Poczekaj, aż jajka się zetną. Następnie przełóż omlet na pokrywkę. Przewróć na drugą stronę tak jak na filmie. W ten sposób łatwo obrócisz omlet. Tak rozsmarujesz twarde masło. Wystarczy, że użyjesz obieraczki. W ten sposób otrzymasz idealnie cienkie plastry masła, które bez problemu rozsmarujesz na chlebie. Weź tarkę z małymi oczkami i połóż na niej woreczek foliowy. Następnie zetrzyj obrany czosnek na małych oczkach. W ten sposób pasta czosnkowa nie dostanie się do szczelin tarki. Włóż łyżkę do makaronu do mięsa mielonego. Lekko dociśnij. Otwór w łyżce pozwoli łatwo uformować małe, równe porcje mięsa w formie kulek. Pokrój tort kieliszkami. Wbij kieliszek w tort i zbierz nim porcję ciasta. Zrób to dla każdego gościa. Dzięki tej metodzie unikniesz płakania podczas krojenia cebuli. Wystarczy, że włożysz cebulę do lodówki. Niska temperatura sprawia, że reakcje chemiczne w cebuli zwalniają, co ogranicza uwalnianie enzymów odpowiedzialnych za powstawanie drażniącego gazu. Wlej wodę gazowaną do mrożonych warzyw. Gotuj je przez kilka minut, aż będą miękkie. Gotowanie mrożonych warzyw w wodzie gazowanej pomaga zachować ich intensywny kolor i nadać im nieco delikatniejszą teksturę. Dzięki temu trikowi zachowasz świeżość guacamole. Wyrównaj powierzchnię za pomocą łyżki. Wlej cienką warstwę wody, a następnie przykryj folią spożywczą. Tlen, który powoduje utlenianie i brązowienie awokado, nie dotrze do guacamole dzięki warstwie wody. Weź dużą plastikową butelkę. Za pomocą nożyka ostrożnie przetnij butelkę. Wykonaj w niej kilka małych dziurek na dnie butelki. Zrób też dwa dodatkowe otwory z przodu butelki. Następnie przełóż kawałek sznurka przez dziury na przodzie butelki i zwiąż, tworząc uchwyt. Przymocuj haczyk na krawędzi zlewu i zawieź butelkę. Twój zlew nie będzie już zatkany. Ten trik sprawi, że twoje mięso już nie będzie oszronione. Włóż mięso do woreczka strunowego do żywności. Następnie zamknij woreczek suwakiem do połowy. Powoli włóż mięso do miski z wodą, jednak nie zanurzaj go do końca. Zamknij woreczek do końca i gotowe.
Tak przygotowane mięso włóż do zamrażarki. Dzięki tej metodzie unikniesz powstawania szronu. Użyj deski do łatwego i szybkiego krojenia tortu. Wystarczy przyłożyć deskę do tortu i przekroić ciasto. Następnie podziel tort na mniejsze kawałki. W ten sposób uzyskasz 4 razy więcej kawałków. Tego triku nauczyłam się, będąc kelnerką w drogiej restauracji. Weź kieliszek i dopasuj jego średnicę do wielkości plastrów wędliny. Umieść salami na górze kieliszka, lekko dociskając do jego krawędzi, a następnie dodaj kolejne warstwy, układając je tak, by częściowo nachodziły na siebie. Na desce ułóż sery, krakersy, winogrona czy inne owoce, które doskonale uzupełnią całość. Efekt róży z salami to prawdziwy hit na każdej desce serów i wędlin, który wykonasz w kilka minut. Tego triku nauczyłam się jako kelnerka. Weź stos serwetek i zwykłą szklankę. Połóż szklankę na serwetkach, lekko ją dociśnij i zacznij obracać. Serwetki zaczną się pięknie zakręcać, tworząc elegancką dekorację. To świetny sposób na stylową ekspozycję serwetek, idealny na przyjęcia i uroczyste kolacje. Wypróbuj i zachwyć swoich znajomych. W ten sposób stworzysz efektowne szklanki z lodem i napojem, które zaskoczą Twoich gości. Na początek weź zwykłe szklanki i wlej wodę do każdej z nich, mniej więcej do połowy wysokości. Teraz przygotuj wyższe naczynie, do którego zmieszczą się Twoje szklanki i włóż je do środka tak, aby woda pochylała się i dotykała brzegu szklanki. Włóż całość do zamrażarki i poczekaj kilka godzin, aż woda w szklankach całkowicie zamarznie. Po wyjęciu wlej dowolny napój. Takie szklanki nie tylko świetnie wyglądają, ale też są bardzo praktyczne. Napój pozostaje chłodny na długi czas.